czterdzieści jeden lat temu, w nocy z dwunastego na trzynastego grudnia, komunistyczne władze wprowadziły w Polsce stan wojenny. W związku z tą rocznicą w Kozienicach odbyły się symboliczne obchody upamiętniające to wydarzenie. We wtorkowe popołudnie przed pomnikiem niepodległości kwiaty złożyły i znicze zapaliły poszczególne delegacje. To delegacja powiatu kozienickiego na czele ze starostą Krzysztofem Wolskim, delegacja gminy Kozienice na czele z burmistrzem Piotrem Kozłowskim, delegacja Związku Piłsudczyków oddział Kozienice, przedstawiciele N S Z Z Solidarność przy N A Wytwarzanie, kluby radnych Prawa i Sprawiedliwości z Rady Miejskiej i Rady Powiatu Kozienickiego, a także Związek Weteranów i Rezerwistów Wojska Polskiego Oddział Powiatowy w Kozienicach i Stowarzyszenie Emerytów i Rencistów Elektrowni Kozienice. Stan wojenny trwał do trzydziestego pierwszego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku. Oficjalnie zniesiono go rok później, dwudziestego drugiego lipca. Był to czas represji i lęku. Kilkadziesiąt osób straciło życie, a ponad dziesięć tysięcy zostało internowanych. Kwiaty i zapalone znicze są wyrazem hołdu dla wszystkich ofiar stanu wojennego.